Dobry wieczór Państwu, Szymon Konieczny, strona Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice. Już po Dniach Gminy Skołyszyn Proziokach 2025 w Skołyszynie. Podsumowanie tegorocznego święta Dni Gminy Skołyszyn Prozioki 2025 roku. To była bardzo udana impreza, mnóstwo ludzi, pogoda dopisała. Mamy lato, wakacje, to czas trwania imprez plenerowych. Tak się bawili ludzie w Skołyszynie na koncertach. Gwiazdy wieczoru Zenka Martyniuka i zespołu Akcent, D, no i zespołu Kosmos. Zapraszam do oglądania.
Mówiła, nie bierz się za niego. Mama mi mówiła. Piątek, centrum miasta. Dobrze wytańczona, spotkała w klubie chłopca. Myślała, że kocha, bo lustro mu w oczach. Czasem odradzała, bez się zala. Mama mi mówiła, nie bierz się za niego. On ci złamie serce, nic tego dobrego. Mama mi mówiła, nie bierz się za niego. No i wchodzi tak mówi miła, ona się rozpływa. Wszystko idealnie, prawie nierealnie. Kilka dni minęło i chłopaka wcięło, a dziewczyna miła już go nie zobaczyła. Skończyły się zaloty i zaczęły kłopoty. Chciał ją wziąć na stronę i wszyscy. Mama mi mówiła, nie bierz się za niego. On ci nie bierz się za niego, on ci złamie serce, nic tego dobrego. I raz mama mi mówiła, nie bierz się za niego, nic tego dobrego. Mama mi mówiła, nie serce.
Nie wiem, ile to będzie trwało. Pod stołem chowa się pragnienie. Zostało, zostało, zostało tylko za Czy nie patrzycie trochę ponad pokaz, zostaniemy zdjęci. Odgaduję jej marzenia, myśli, co ją kręci. Kocham podziwiać jej wdzięki, kobiece ruchy i każdy twój krok. Oczy pantery na policzkach rumienie. Mógłbym okraść bank. Nigdy nam się to nie zdarzało. Gubimy nasze własne cienie. Za mało, za mało, za mało opamiętania zmienię. Nie wiem, ile to będzie trwało. Pod stołem chowa się pragnienie. Zostało, zostało, zostało się windzie wydominie, co pomiędzy nami zaszło.
Dziecinna.
Bo w miłości tak się nie gra, jak ty grasz. Diabeł nie... Czy mi dasz buziaka, czy przed nosem zamkniesz drzwi? Dobrze, a raz nie żyłaś mnie. Kochani, chcemy zobaczyć wszystkie wasze dłonie w górze. Japa! Tygodni chodzisz z tą samą chmurną miną. Zabaw z tobą w kotka myszkę, jak słów dziewczyno. Diabeł nie odgadnie i dasz buziaka, czy przed nosem sam, a raz jest zupełnie źle. Tak. Kochani, wszystkie dłonie w górę, jak najwyżej! Dobry wieczór Państwu!
Także, proszę Państwa, koncerty były bardzo udane, godne polecenia w całej Polsce. Publiczność dopisała, pogoda dopisała. Oprócz koncertów muzycznych nie zabrakło dodatkowych atrakcji, m.in. stoisk gastronomicznych, jak i handlowych, prozioków, kół gospodyń wiejskich, dmuchanego placu zabaw dla najmłodszych i wielu innych atrakcji. Tegoroczne święto Dni Gminy Skołyszyn Prozioki 2025 roku w Skołyszynie uważamy za bardzo udane. Jak wspominałem, publiczność Skołyszyna dopisała. My już teraz w imieniu organizatorów imprezy serdecznie zapraszamy wszystkich mieszkańców Skołyszyna i okolic znów za rok na kolejne święto Dni Gminy Skołyszyn Prozioki w sezonie 2026. Tymczasem zapraszamy Państwa do oglądania fotorelacji z wczorajszych obchodów święta Dni Gminy Skołyszyn Prozioków 2025 w Skołyszynie. Szymon Konieczny, strona Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice Skołyszyn. Do zobaczenia. No i widzimy się na kolejnych wydarzeniach. Spokojnej nocy. Dobranoc.